Siema, w tym materiale pokażę wam kolejne zadanie i tym razem mamy oznaczyć wroga za pomocą skaneru zwiadowczego. Jak wykonać zadanie, już wam tłumaczę i powiem wam również, gdzie zdobyć skaner, jakie są najlepsze i najopłacalniejsze miejsca. Aczkolwiek wy jeszcze pamiętajcie, że jeśli wam pomogłem, to koniecznie zostawcie subika, łapeczkę w górę i wpiszcie kodzik SayKamstar do sklepu, bo was to nic nie kosztuje, a mi po prostu mega pomagacie, także bardzo dziękuję za subowanie i używanie kodziku. Dobra, co musimy zrobić? Musimy użyć skaneru zwiadowczego, czyli dokładnie tej broni. Jak widzicie, ja mam tutaj dwie, no i po prostu musimy sobie ogarnąć taką broń, wylucić ją i potem oznaczyć przeciwnika. Jak oznaczamy przeciwnika? Załóżmy, że tutaj właśnie w tym boksie, który zbuduję, jest na przykład jakiś ziomek. Jest tutaj właśnie ziomeczek, no i chodzi tylko o to, żebyśmy po prostu strzelili tak właśnie tą kulką, żeby go oznaczyć. Także w skrócie, na przykład w tym miejscu wystarczy strzelić tutaj kulkę, no i on jest po prostu skanowany, także gdzieś strzelasz właśnie tym skanerem, no i po prostu sobie skanujesz ziomeczka i to wszystko. Jeśli jest na przykład tutaj, no na przykład też mu gdzieś tutaj koło boksa właśnie, pod boksem jak walisz, myk, masz, no i po prostu masz zaliczone. A teraz jak zdobyć ten skaner? No i tutaj pojawia się troszeczkę problem z tym, dlatego że dużo osób nie wie, jak sobie go ogarnąć. Już wam tłumaczę. Ja osobiście go wydropiłem z premium skrzynki, no i generalnie polecam wam wejść na naparzankę, czyli właśnie na ten tryb, co ja jestem, bo jak widzicie tutaj właśnie mam wydropione rzeczy. No i teraz skąd ja go wziąłem? Wyczesałem sobie go z tego miejsca. Jak wiecie, tutaj mamy środek mapy i tutaj mamy dwie takie skrzynki. Mamy tutaj właśnie takie premium skrzynki. Są to skrzynki tych botów. Tutaj zawsze jest bot, który je pilnuje. I jeśli je otworzymy, to dostajemy najczęściej coś z nowego łupu, czyli właśnie jakieś impulsowe rzeczy, jakieś właśnie te skanery. No i po prostu sobie korzystacie z tego, lecicie tutaj i otwieracie. Również takie skrzynki znajdziecie tutaj na potnych piaskach na starcie lokacji. Możecie również zabić ten PC, być może one wam dadzą. Czy te granatniki, czy te skanery lecą z normalnych skrzynek? Tego niestety nie wiem, bo nie gram casuali totalnie. Próbowałem znaleźć to właśnie na normalnej grze również właśnie ze zwykłej skrzynki, nie korzystając z tych premium, no to około zwastowałem, straciłem 20 minut, także generalnie pewnie jakiś tam procent szansy jest. Aczkolwiek no musi mieć szansę i jakby musi mieć szczęście. Ja polecam właśnie bardziej sobie polecieć na te skrzynki, no bo tutaj po prostu z pierwszej skrzynki poleciały mi właśnie dwa takie skanery, więc jak widzicie działać działa, także po prostu latajcie może te skrzynki, może będzie szybciej, no i mam nadzieję, że wam się uda to zrobić. Oznaczacie po prostu przeciwnika, na parzance będziecie mieli mega łatwo, jak coś jest nieskończona ilość amunicji w tym, to się po prostu odnawia, także możecie sobie nie trafiać i tak zadanie jest prędzej czy później zrobicie. Bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam pomogłem. No i to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, miłego grania, siema!